Te drzwi są granicą. Wystarczy ją przekroczyć. Wyzwania. Ryzyko kontrolowane. Codzienna walka ze światem. Oni.
Oni to my. Tworzymy zespół.
Zawsze jest dobre wyjście. Szukamy pomysłu dla każdego klienta. Zawsze jest dobre wyjście. Za zawsze.
Każdy z nas codziennie gra o mistrzostwo. Na trudnym terenie. Konkurencja jest ostra.
Dobra decyzja we właściwym czasie.
Są po to, by myśleć, analizować, tworzyć, doradzać.
Mamy informacje i liczby z całego świata w głowach. Nowoczesne systemy informatyczne w komputerach. Tworzymy profesjonalne narzędzia. Nasza czujność nigdy nie śpi. Jesteśmy w czołówce. Jesteśmy w czołówce biur maklerskich w Polsce.
Zaufanie. Dyskrecja. Dom maklerski Banku Ochrony Środowiska.
Czy widziałeś pieniądze leżące na ziemi? Nie? Wszystkie zbieramy. Po której stronie chcesz zostać?